Odniesieniu do rynku polskiego na pewno sprzyjające jest to, że w przeciwieństwie do przegrzanych bardzo rynków zagranicznych, do rynku amerykańskiego, również do rynków europejskich, gdzie giełdy napędzane były tym kapitałem płynącym z banków centralnych w ramach programów pomocowych, to rynek polski może być postrzegany jako ten niedowartościowany. Więc jeżeli będzie się utrzymywał relatywnie dobry nastrój na rynkach i jednocześnie inwestorzy uznają, że faktycznie rynek amerykański i rynki europejskie są już przewartościowane, no to jest szansa dla rynku właśnie polskiego i innych rynków wschodzących, ale tutaj giełda polska na pewno może na tym korzystać. Tak samo może korzystać na samym wzroście kursu euro, dlatego te wszystkie kwestie związane z decyzjami, które zapadają w tym momencie, które są podejmowane przez Radę Europy, no tutaj są kluczowe dla najbliższej przyszłości warszawskiej giełdy. Spółki technologiczne oczywiście są beneficjentem tej sytuacji, która miała miejsce, wszelkich rodzajów ograniczeń, które były wprowadzane, to widać między innymi po ich wynikach. Również branża e-commerce na pewno tutaj bardzo mocno zyskiwała. Też zwróciłbym uwagę w odniesieniu do rynku polskiego i tej potencjalnej najbliższej przyszłości. Mówię potencjalnie dlatego, że jeszcze nic nie jest, żadne decyzje nie zostały formalnie podjęte. Na razie jest to bardziej w sferze plotek, ale mówi się coraz głośniej o potencjalnym debiucie Allegro na rynku, czyli właśnie naszego giganta e-commerce'owego. Więc jeżeli do tego by doszło, to też byłby impuls dla polskiego parkietu, dlatego że byłby to największy debiut w historii GPW. Jednocześnie przy aktualnej wycenie Allegro automatycznie stałoby się największą spółką na warszawskim parkiecie, dlatego tu mogłoby dodatkowo przyciągnąć to kapitał zagraniczny, a kapitał zagraniczny dla warszawskiej giełdy jest kluczowy, dlatego że 60% obrotów na giełdzie w Warszawie to właśnie jest kapitał zagraniczny, dlatego przede wszystkim potrzebny jest tutaj dobry nastrój i spływanie tego kapitału z rynków zachodnich na rynki wschodzące. Drobni inwestorzy, czyli właśnie przeciętni konsumenci poszukują takich aktywów od dłuższego czasu. Przez długi czas zyskiwały nieruchomości, ten rynek już jest bardzo mocno przegrzany i dzięki temu tak naprawdę w ostatnim czasie bardzo mocno zyskała giełda. Na warszawski parkiet napłynęło bardzo dużo kapitału właśnie od inwestorów detalicznych, od inwestorów indywidualnych. Zresztą statystyki biur maklerskich też tutaj nie pozostawiają złudzeń. Otworzyły się rekordowe ilości rachunków maklerskich. To są często osoby, które wcześniej nie miały doświadczeń z giełdą, dlatego też nawet mniejsze spółki z warszawskiego parkietu na fali takiego optymizmu i nawet często niewiedzy tych inwestorów mogą zyskiwać. Na pewno w dużej mierze wzrosty, które były na choćby CD Projekcie, to też jest kwestia takiej trochę mody rynkami, spółkami technologicznymi. Akurat CD Projekt w naszym WIG-u 20 jest jedyną spółką tego typu, która tak mocno zyskała, no stała się liderem warszawskiej giełdy, największą spółką na warszawskim parkiecie, ale myślę właśnie, że tego typu spółki, spółki technologiczne w dalszym ciągu mogą zyskiwać, zwłaszcza w oczekiwaniu na ich wyniki. Więc tutaj pod tym kątem inwestorzy mogą poszukiwać okazji właśnie na takie spółki.